Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, NGOsy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Trzeci sektor zaprasza.
Na czym polega ekonomia społeczna? Jak zdobyć kapitał na działalność gospodarczą? Jak zatrudnić osoby niepełnosprawne? To tylko niektóre z pytań, na jakie odpowiedzi szukali uczestnicy pierwszych podlaskich targów ekonomii społecznej.
Organizacje pozarządowe, pani radna, pani Kasia Siemieniuk, no i jeszcze parę osób, w tym ludzie z Departamentu Spraw Społecznych, spotkali się wiosną tego roku. Potem był cały cykl spotkań i wspólnie doszliśmy do wniosku, że trzeba coś zrobić, trzeba zacząć promować ekonomię społeczną. Ten odpowiedzialny rodzaj biznesu, tak? Ten biznes taki, ja to wymyśliłem takie określenie, biznes owszem, ale bez ofiar w ludziach, tak? Czyli ten taki fajny. No i stąd pomysł, stąd to, co dzisiaj tutaj się dzieje. Chcemy się wszyscy pokazać mieszkańcom Białegostoku. Chcemy promować te działania, chcemy pokazać, co się dzieje w stowarzyszeniach, w organizacjach, chcemy przedstawić ofertę urzędów. No zobaczymy. Ja mam nadzieję, że po pierwsze, że nie będzie padało, a po drugie, że no przede wszystkim to jest początek, tak? To jest początek pewnej długiej drogi, no ale dzisiaj startujemy i będzie dobrze. Departament ma ofertę przede wszystkim, no to wynika jakby z zadań miasta, tak? Departament ma tę ofertę, to jest to, co w konkursach robimy, tak? Do bezdomnych, do niepełnosprawnych, no generalnie cała nasza współpraca z pozarządówką. Prawdę mówiąc, to się tak przenika, że tutaj trudno powiedzieć o konkretnej ofercie dla ekonomii społecznej, bo my się w jednej płaszczyźnie spotykamy w momencie realizacji zadań miasta, w drugiej płaszczyźnie, kiedy wspólnie się zastanawiamy nad chociażby taką imprezą jak ta dzisiejsza, bo myśmy nie musieli tego robić. To jakby wyszło w trakcie rozmów. Natomiast no cel jest i myślę, że powoli, powoli ten cel będziemy osiągać.
Komu rodzinka zawsze nie da. Grunt to rodzinka, grunt to rodzinka, grunt to rodzinkę fajną ma. Nie wie co bieda, król potrzeba, komu rodzinka zawsze nie da. Nasze rodzinki są wspaniałe, matki, ojcowie, bracia też, przyjaciele, wszyscy goście, no i ja to mów co chcesz, bo grunt to rodzinka, grunt to rodzinka, grunt to rodzinkę fajną ma. Nie wie co bieda, król Trzeba, grunt to rodzinka zawsze nie da. Grunt to rodzinka, grunt to rodzinka, grunt to rodzinkę fajną ma. Nie wie co bieda, coś potrzeba, grunt to rodzinka zawsze nie da.
Inicjatorem zorganizowania targów ekonomii społecznej, pierwszych targów ekonomii społecznej w Białymstoku była Federacja Organizacji Pozarządowych Miasta Białystok. Udało nam się to zorganizować przy współpracy z prezydentem miasta Białegostoku, gdzie głównym organizatorem został Departament Spraw Społecznych Urzędu Miejskiego. Od początku jakby w promocję i w próbę wejścia z ekonomią społeczną w przestrzeń naszego miasta angażowały się różne instytucje, takie jak Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej, Departament Europejskiego Funduszu Społecznego, Urząd Miasta, Wojewódzki Urząd Pracy i Powiatowy Urząd Pracy. Ekonomia społeczna, tak ogólnie bardzo rzecz ujmując, to jest wykorzystywanie mechanizmów ekonomicznych do realizacji celów społecznych, czyli wykorzystywanie tego, co nam daje wolna gospodarka, do tego, żeby pomagać ludziom wykluczonym społecznie, ale też żeby realizować wiele innych celów, które są przypisane dla organizacji takich społecznych, tak, stowarzyszeń, fundacji, ale też przedsiębiorstw, które nie są nastawione na to, żeby zdobywać środki dla właścicieli tych przedsiębiorstw, ale żeby te środki potem przeznaczać na choćby pracowników tychże właśnie przedsiębiorstw. No i takimi przedsiębiorstwami są na przykład spółdzielnie socjalne.
Wojewódzki Urząd Pracy również aktywnie włącza się w taką inicjatywę, w promowanie, w propagowanie takiej idei ekonomii społecznej. Przypomnę, że w naszym zakresie są również działania, jeśli chodzi o zakłady aktywności zawodowej chociażby. Co prawda nasze województwo jeszcze nie ma tak bogatej sieci tychże ZAZ-ów, ale jest jeden, cieszymy się bardzo, dopingujemy, wspieramy, wspomagamy, ażeby ten ZAS, który powstał w Zambrowie, żeby funkcjonował. Przypomnę, że w naszym województwie w ramach Wojewódzkiego Urzędu Pracy działają również Centra Informacji Planowania Kariery Zawodowej. Są to centra, gdzie są zatrudnieni doradcy zawodowi, gdzie mamy zatrudnionych psychologów, liderów klubów pracy, gdzie można się zgłosić, gdzie można rozmawiać, gdzie można uczestniczyć w różnego rodzaju warsztatach, tak ażeby też móc odnaleźć siebie, móc odnaleźć swoje miejsce tu w naszym województwie, w naszej małej ojczyźnie.
Targi dały możliwość zapoznania się z ofertą instytucji, dokonaniami organizacji pozarządowych oraz uzyskania kompleksowych informacji z zakresu ekonomii społecznej. Przewidziano także różne atrakcje dla dzieci i młodzieży oraz występy wokalne i artystyczne.
Takie spotkanie jak dzisiaj jest dobrym pomysłem na to, żeby ten temat przybliżyć i powiedzieć, o co chodzi, wskazać, naprowadzić, a także poinformować mieszkańców o ekonomii społecznej.
My jesteśmy Fundacją AC, która prowadzi warsztaty terapii zajęciowej. Jest to placówka pobytu dziennego dla osób z niepełnosprawnością intelektualną. W ramach zajęć w poszczególnych pracowniach wytwarzamy produkty ręcznie. Są to biżuterie, witraże, prace z drewna. To takie czysto praktyczne umiejętności, które uczestnicy u nas zdobywają. I można później właśnie założyć chociażby w 5 osób spółdzielnię socjalną.
Ośrodek Wspierania Organizacji Pozarządowych w Białymstoku od ponad 5 lat zajmuje się ekonomią społeczną i wspiera wszelkie inicjatywy związane z ekonomią społeczną, czyli w ramach różnych projektów tworzone były spółdzielnie socjalne, tworzone były organizacje pozarządowe, a też pomagaliśmy tym, którzy chcieli prowadzić działalność gospodarczą w ramach organizacji pozarządowych.
Kontynuacją targów były Dni Otwarte Ekonomii Społecznej, w ramach których odbyły się różnorodne warsztaty, seminaria, konsultacje, a także wydarzenia artystyczne organizowane przez białostockie organizacje pozarządowe.